Z czym my zostajemy po tej konwencji Prawa i Sprawiedliwości, a bardziej z czym wyborcy zostają? Jaki chcieliście dać dzisiaj przekaz? No bo jednak w Warszawie była duża mobilizacja wyborców Platformy Obywatelskiej.
No myślę, że tutaj w katowickim Spodku też rzeczywiście frekwencja dopisała, tysiące, tysiące osób z całej Polski. Przekaz jest jasny, przekaz optymizmu i mobilizacji, to jest widoczne, ale widoczne też jest tematyka, główna tematyka, o której tutaj się mówiło, przede wszystkim to kwestia bezpieczeństwa.
Tusk, Tusk, Tusk.
Oczywiście jasnym jest, że koalicja rządząca pokazuje różnicę pomiędzy sobą a opozycją, ale właśnie na tym tle dyskusji o bezpieczeństwie, w tych trudnych czasach, czasach zagrożeń, które nadchodzą ze wschodu, mówię tutaj o neoimperialnej Rosji, o także i agresywnej postawie Białorusi poprzez hybrydowe operacje, ta twarda postawa stabilności w rządzie to po pierwsze, po drugie rozbudowa potencjału obronnego i odstraszania, po trzecie także i budowa innych aspektów bezpieczeństwa, chociażby bezpieczeństwa energetycznego, rozwoju gospodarczego. To wszystko w moim przekonaniu tutaj wybrzmiało jako ten sygnał także i mobilizujący dla wszystkich zwolenników. Jeśli chcemy mieć Polskę stabilną, bezpieczną, to dzisiaj tutaj usłyszeliśmy o tym w katowickim Spodku.
Jest pan drugim prezydenckim ministrem, który kandyduje w tych wyborach. Co pan słyszy od ludzi? Czy cały czas pana kojarzą z prezydentem?
Tak, kojarzą mnie z pracy w rządzie jako wiceministra, ale kojarzą mnie także oczywiście jako współpracownika pana prezydenta. Ja bardzo dużo spotykam się z ludźmi w ostatnim czasie, weekendami, poza pracą dla pana prezydenta. Spotykam się po prostu z ludźmi w miejscach ich zamieszkania, na targach, na różnego rodzaju spotkaniach. To, co ludzie mówią, to dwie rzeczy. Z jednej strony podkreślają tą kwestię bezpieczeństwa, dla nich to jest bardzo ważne, ale po drugie mówią, jak dużo zmieniło się infrastrukturalnie chociażby przez ostatnie lata. Stan dróg, rozbudowa infrastruktury w tych małych, często powiatowych miasteczkach i wioskach. Ludzie to naprawdę doceniają. To są miliardy złotych, które popłynęły do Polski lokalnej. Za to ludzie są bardzo wdzięczni. Wdzięczni też są samorządowcy i to nie zawsze ci związani ze Zjednoczoną Prawicą czy z Prawem i Sprawiedliwością. Często to są ludzie o zupełnie innych konotacjach politycznych, ale powtarzają mi, że takich środków finansowych, jakie dostali od rządu centralnego w ostatnich latach, nie mieli przez wiele, wiele poprzednich lat.
Teraz porozmawiajmy o niewdzięczności, <laughs> czyli o ludziach, którzy nie są zadowoleni z waszych rządów. Oczywiście mówię o niewdzięczności ironicznie. Afera wizowa to jest afera, która się przykleiła na stałe do Prawa i Sprawiedliwości. No i jednak ci nielegalni imigranci, my tak naprawdę do tej pory nie wiemy, ile ich było, ile rząd Prawa i Sprawiedliwości przypuścił tych ludzi przez granicę.
Pani redaktor, to jest oczywiście dyskusja w ramach kampanii wyborczej. Tak trzeba patrzeć na te wszystkie słowa, które padają z ust polityków opozycji. Wyolbrzymiana sprawa nieprawidłowości kilkuset tak naprawdę wniosków wizowych, z czego jak wiemy większość i tak została odrzucona.
Mówienie tutaj o aferze jest oczywiście gigantycznym nadużyciem. To były nieprawidłowości, ale z tymi nieprawidłowościami rząd sobie radzi. Prokuratura szybko postawiła zarzuty, była odpowiedzialność polityczna jednego z wiceministrów, są postawione konkretne zarzuty, a cała sprawa została wykryta przez polskie służby. Tym się różnimy od jakichkolwiek naszych poprzedników, że w momencie, kiedy pojawiają się nieprawidłowości, są one widoczne, to szybkim chirurgicznym cięciem przecinamy tę sprawę tak, aby oczyścić sytuację i tak było w tym wypadku. Natomiast mówienie o jakichś milionach, milionach nielegalnych migrantów jest oczywistym kontekstem wyborczym. Chodzi o to, aby nastraszyć ludzi, ale też chodzi o to, aby odwrócić uwagę opinii publicznej od tego, co się realnie dzieje w kontekście nielegalnej migracji, czyli od pomysłów w Brukseli, które, jak rozumiem, częściowo polska opozycja popiera, czyli od paktu migracyjnego, od zasady relokuj albo płać, tak aby rzeczywiście wcisnąć wielu państwom niechcianych migrantów.
Co tak naprawdę zagra w tej kampanii najbardziej? Nielegalni migranci, przymusowa relokacja migrantów, wiek emerytalny. Co dzisiaj grzeje ludzi, mówiąc kolokwialnie, kiedy oni są gdzieś na ulicy, spotykają polityka?
Wie pani, ja nie jestem analitykiem kampanii wyborczych, ja nie patrzę na wybory tylko przez pryzmat tego, co grzeje ludzi, a co nie grzeje ludzi. Ja chciałbym, aby ludzie głosowali na tych, którzy są wiarygodni, tych, którzy jeśli obiecują, to spełniają te swoje obietnice, a nie tylko na zasadzie PR-u obiecują różnego rodzaju rzeczy albo odwracają, spinują uwagę tylko po to, aby na nich głosowano. My takiej polityki nie chcemy prowadzić. To, jaką prowadzimy politykę, to polityka wiarygodności. Konkretne zobowiązania i konkretne decyzje. Obiecywaliśmy programy społeczne, programy społeczne są. Obiecywaliśmy rozwój całości Polski, nie tylko dużych miast, ale i dużych miast, i małych miejscowości i jest to realizowane, więc z tego, mam nadzieję, wyborcy będą wyciągać wnioski, kto tak naprawdę dba o interes Polski i kto jest w tym wszystkim wiarygodny.
Przedstawia pan tak słodko rzeczywistość dla Prawa i Sprawiedliwości, no ale jednak 8 lat to też 8 lat, no jeszcze raz powtórzę słowo afer, jak to mówi opozycja, tłustych kotów PiSu. Czy tak naprawdę po dwóch kadencjach też ten poziom takiej pychy, arogancji we władzy nie jest zbyt duży i nie powinniście dzisiaj tych wyborów przegrać?
Nie wiem, czy to jest, pani redaktor, jakby komentarz do mnie. Ja raczej uchodzę za człowieka raczej znającego swoje miejsce i skromnego w pracy dla Polski.
Publicystyczny.
No, prawem opozycji oczywiście jest krytykować, tylko problem z polską opozycją jest taki, że krytykuje za wszystko i to, że padają tutaj słowa od zwykłych ludzi, że to jest totalna opozycja, opozycja, której wszystko się nie podoba, bo chce po prostu jak najszybciej wrócić do władzy. Myślę, że w części są uzasadnione. To słychać także na ulicy polskich miasteczek i i wiosek. Natomiast jasnym jest, że po 8 latach rządów no, dyskusja może się także toczyć wokół tego, czy wszystkie decyzje były dobrze podjęte. Myślę, że także i kierownictwo Prawa i Sprawiedliwości wielokrotnie o tym mówiło. Tak, no, były popełniane różnego rodzaju błędy, nie było ich aż tak dużo, ale z tych błędów staramy się wyciągać pozytywne wnioski i realizować ten program jak najlepszy dla Polski w duchu także i poczucia swojego obowiązku wobec narodu, wobec historii, tak jak na patriotów przystało.